My name is Barry Allen, and I am the fastest man alive. To the outside world, I'm an ordinary forensic scientist, but secretly, with the help of my friends at Star Labs, I fight crime and find other metahumans like me. After defeating the Abarthon, I brought new threats to our world, and I'm gonna do everything in my power to stop them. I am the Flash.
The Flash.
The final season.
Witajcie, z tej strony Woderion i zapraszam was do kolejnego odcinka Flasha. Tym razem odcinek czwarty, Maska, The Mask of Red Death Part 1, czyli no odcinek, który najbardziej czekałem, szczerze mówiąc, no nie przedłużając, zaczynajmy, no w końcu będzie tutaj o Red Deathie się dowiemy, dlaczego tutaj jest i ogólnie no o co mu chodzi, nie, i dlaczego nienawidzi Flasha. Zapraszam. Widzimy, jak Chillblade tutaj robi tą całą treadmill dla Red Deatha, że to już no, zostało tutaj nie więcej jak godzinę do właśnie finalizacji tego wszystkiego. Co oznacza, no, że niedługo Flash może tutaj przegrać dość mocno. No i tak jak mówiłem tutaj, że on był związany, to możliwe, że to jest nowa linia czasu, ale czy tak będzie, no zobaczymy jeszcze. No właściwie nie <laughs> godzina, 9 godzin raczej on to powiedział. Słabo tutaj to usłyszałem. No ale Red Deth jest no bardzo tutaj zorganizowany i popędza swojego nowego przyjaciela. No i tutaj no, rozmawia Barry z Iris o nowym awatarze Negative Speed Force, że może ona wcale nie chce być zła, tylko jest dlatego przymuszana przez właśnie Negative Speed Force, tak jak Mia była tu, Mia Down w poprzednim sezonie, tak i to jest tylko po to tutaj wspomniane, żeby no wspomnieć ją, nie? Więc no spoko. Oczywiście o Tonie też rozmawiają. No i też tutaj fajny tutaj moment, tak tutaj no, to pisali twórcy, że właśnie w tym odcinku Jenna się pojawia. No i tutaj się pojawia Jenna, córka Joe'a. I tutaj no, oczywiście dowiadujemy się też, że Joe chce sprzedać dom i odejść z Central City, tak jak w sumie mówił dla Barry'ego. No i tutaj no, chce sprzedać dom i wynieść się stąd, co jest no dosyć smutne, bo pewnie zobaczymy jeszcze pożegnanie ich, nie, z Teamem Flashem. I mały moment, moi drodzy, o którym mówiłem, czyli <laughs> tak bardzo komiksowo. Red Deth atakuje Central City. I oczywiście pojawia się Flash, który jest bohaterem naszej historii. <laughs> Tak jest. By uratować świat, tutaj dzień. I to dosyć fajnie tutaj, tak jak w komiksach jest, nie? Bo on też był Negative Flashem przez chwilę, więc no dokładnie to jest tak jak w komiksie. No ale oczywiście to powinno być pierwsze spotkanie. Tutaj powinien Barry zobaczyć, że to jest kij, że nietoperze te całe, nie? Wychodzą zamiast błyskawic.
No cóż, no trudno. Szkoda, że to nie jest pierwsze ich spotkanie. Oczywiście Flash to go wypytuje o wszystko, kim jest i tak podobne, ale tutaj Red Death odpowiada, że no jest tym, kim będzie, na kogo będzie patrzył, kiedy ostatnie swoje tchnienie właśnie Flash wyda, nie? Czyli no jak umrze. To będzie ostatnią osobą, którą będzie patrzył. No cóż. No to no widzimy to, co tu ja cały czas mówię, że i to, co showrunner mówił, że no Red Death z jakiegoś powodu nienawidzi Flasha. No i teraz no mówi te swoje tutaj <laughs> no batmanowe słowa, czyli ja jestem Vengeance, I am the Night, I am Red Death, co oczywiście no dosyć ciekawie to brzmi. Miałem taką samą tutaj wyraz twarzy jak Barry, gdy to słyszał. No, dosyć ciekawie to było. Tak, i on wrócił, Rainbow Raider nawet, tak, z pierwszego sezonu, tak kojarzę go, jakby tutaj no, w pierwszym sezonie walczył Flash tutaj oczy, no taki on ma tutaj moc, że no, sprawił, że Flash stał się zły, no i w pierwszym sezonie walczył z Arrowem między innymi, przez to, nie, taki stał się zły. No i tutaj no Flash dostał ataku paniki przez Rainbow Raidera. No i no kładł się. No i tu jest moment, gdzie w komiksie ktoś go uratował, w komiksie był to Dr. Fate. A kto tutaj będzie? No wiem, że tutaj nikt raczej na razie nie przyjdzie, bo no Flash musi być przypięty łańcuchami, widziałem to w promo, nie? No i teraz będzie ciemność, tak mówi Red Death, klaska w ręce i tutaj światło gaśnie, czyli no to, co widziałem na promo, co omawiałem, że no Red Death zrobi coś, że nie będzie światła. Myślę, że to ta treadmill będzie tak wybierała energię tak mocno, że nasza tutaj technologia nie będzie w stanie zrobić wystarczająco dużo prądu, a tu to po prostu Red Death wyłączył światło, najprawdopodobniej dlatego, żeby tutaj Star Labs nie mogło wyśledzić i uratować Flasha. Tak, mamy dokładnie ten <laughs> moment tutaj, gdzie no omawiałem, że tutaj gasło światło, nie? I to wydedukowałem przez to. Red Death mówi, że teraz prawdziwe tutaj praca się rozpoczyna. No cóż. No i no Flash oczywiście w następnej scenie się budzi, gdzie tutaj no oczywiście złoczyńcy witają go w piekle. No i teraz takie moje małe ale. Dlaczego oni mu maski nie zdjęli, nie? Pewnie no każdy z nich by chciał wiedzieć, kim tak naprawdę jest Flash. No cóż. Ciekawe, czy Red Death zabroniła, czy cokolwiek. No i po tym, jak to powiedziałem, Boomerang chce właśnie to zrobić, zdjąć maskę, ale tu Chillblade przychodzi mu tu, przerywa, no cóż.
No i mówi mu, że lepiej tego nie rób, bo jak to zrobisz, to parę tysięcy voltów cię uderzy prądu, nie? Czy go tam sparaliżuje, jest podobne. No niby nic, może tak go tylko straszy, ale to jest nawiązanie do Batmana i zabezpieczenia, jaki Batman ma w swoim kostiumie, gdzie no jeśli spróbujesz tak samemu zdjąć mu maskę, no to porazi cię prąd. On miał takie zabezpieczenie, gdzie potem te zabezpieczenie Nightwing wykorzystał w swoim kostiumie i te miał te swoje pałki elektryczne. Taka ciekawostka. No i szybciej pokazał dla Flasha, na czym ty pracujesz, czy to no właśnie na tu bieżnię, że on tutaj pomaga Red Deatha. No i tutaj Flash oczywiście przestrzega przed Red Deathem, żeby nie robili tego, nie tworzyli tej bieżni, ale wtedy Red Deth wraca i tutaj każe wszystkim wracać do pracy. To jest teraz interesujące, do czego Red Deth potrzebuje tej Flasha, czemu go nie zabije. Właśnie skoro go tak nienawidzi, co nie? No i tutaj no przychodzi Red Deth, mówi, że chciałeś pogadać, Flash, no to pogadajmy. To jest no ciekawe, tak jak mówiłem, tutaj będzie cały jego tutaj evil plan wyjaśniony, nie? Jego origin story.
How would you know that?
Because I know who you are. A pathetic excuse for a hero. More than willing to stab his friends in the back.
No i dowiadujemy się, że tutaj Red Deatha planu nie jest tutaj, no Flash jest jedną częścią planu, ale głównym tutaj jest jego Lightning Rod, czyli oczywiście chodzi mu o Iris. Czy Iris na jego ziemi coś mu zrobiła? I tutaj no nienawidzi Flasha przez to. No zobaczymy. No i widzimy moment z tego traileru, gdzie wszyscy tutaj, no głównie jeden z moich widzów mówi, że to może być Colbat Blue, ten, który to puka i przychodzi do Iris, no ale nie, nie tym razem, jest to zła Red Deth. Tak, to nie jest Ryan. Zważywszy, nasza Ryan przynajmniej z tej ziemi tego Flasha, no bo ona ma, widzimy tutaj siwe włosy. No i tutaj no widzimy, że ta Ryan gdzieś ma jakąś rękę ranną. No cóż, no przez chwilę uwierzyłem, ale tutaj ta Ryan, która tutaj teraz rozmawia z Iris, mówi, że no spotkała już raz Red Deatha, no i on skopał jej tyłek, nie jest to. Takie coś wymyśliła w sobie. No ja w to nie wierzę, ona ma siwe włosy, nie? Raczej by prawdziwa Ryan nie miała siwych włosów, aczkolwiek cholera wie. No i powiedziała tutaj, że no i tutaj technologię też zabrał ten Red Deth i tam była u siebie w jaskini i tutaj od razu tutaj przyjechała, nie? I tutaj widzimy, że no ja i tak samo i Iris, tutaj już się skapowaliśmy, no bo ona tutaj rozmawiała z Bat Teamem i no oni sądzili, że Ryan zaginęła, więc no cóż.
Ktoś tutaj kłamie, nie? Flash no tutaj ma swoją przemowę do Red Deatha, mówiąc, że to skorumpowała tylko ta Negative Speed Force, że jest teraz jej awatarem, wszystko dlatego, ale tutaj Red Deth się śmieje z Flasha, mówiąc, że ty naprawdę sądzisz, że w taki sposób uzyskałem moc. No i teraz mamy face reveal Red Deatha. Proszę bardzo, pokazuje nam teraz swoją prawdziwą twarz. No taki face reveal powinien być za pierwszym razem w poprzednim odcinku, nie? Taki. To było mega. No wiadomo, widzę, że tutaj twórcy mają co pokazać, ale tutaj nie wiem, dlaczego tego nie pokazują. Nie? Tak pierwszy raz by tak pokazał, kurczę, bez głowy by było what the fuck, nie? Kim on jest. A tak, no cóż, my wiemy, to taka, no, żadne tutaj zaskoczenie. I no, tłumaczy dla Flasha, że jest czymś bardziej potężnym niż i tam Negative Speed Force, więc no wow. No i dowiadujemy się, że Red Deth zbudował swoją własną swoją zbroję, tak jak swoją prędkość zbudował, czyli tak jak Flash to zrobił w siódmym odcinku, czyli w siódmym sezonie, czyli tak jak w pierwszym sezonie, którym to <laughs> zacząłem omawiać Flasha tutaj na kanale. No i cóż, a do właśnie tej treadmill potrzebna jest organiczna Speed Force i właśnie dlatego tutaj on potrzebuje Flasha. I będzie na tej bieżni bieg, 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 aż no umrze. No super, mega. Świetny plan. Red Deth. No i wracamy do Iris, która wyciąga broń na speedsterów, czyli tą, którą dostała od Ryan w Armagedonie. Ty mówiłem wam, że tam pewnie jakieś miałem tutaj, że ono to będzie używać tej broni kiedyś, nie? I no użyła. Tak jak mówiłem. No i moi drodzy, tutaj Iris mówi, że tutaj prawdziwa Ryan tak się nie zachowuje, nie? Że tam jej matka została zabita przez Alice Gang. Więc no tutaj się podłożyła parę razy tutaj. No wygląda, że na jej ziemi tutaj troszeczkę historia wygląda inaczej, nie? No i tutaj Ryan wtedy mówi, że jest tutaj ze świata jakby, gdzie oni są najlepszymi przyjaciółmi. Ryan i Iris. A właściwie z innej linii czasu, czyli nie z innej ziemi, a z innej linii czasu. Czy ona jest jak Savitar? No można tak powiedzieć. No i gdzie no tutaj Flash jest największym jakby villainem, największym przestępcą. No cóż, dosyć interesująco tutaj się teraz zrobi. Ale jak co, czy ona teraz to, czy to jest ta Ryan z Armagedonu? Z tego eventu z poprzedniego sezonu, nie? Gdzie no Flash to zdecydowanie był villainem. Był tym złym.
Bardzo interesująco się tutaj robi, coraz bardziej. No cóż, <laughs> teraz mówi swoje origin story, gdzie tutaj Wayne'owie ją zaadoptowali, nie było nikogo takiego jak Batman. Ty, to by było fajne, jeśli chodzi tutaj o ten świat, żeby tak zrobili, nie? Że w Arrowverse by nie było Wayne'a, tylko no jak chcieli Batwoman robić, no to tak, w ten sposób. To byłoby super, nie? Akurat dla mnie by pasowało. No i oczywiście, no tak jak w historii Wayne'a, tutaj rodzice zostali zabici, a ona poprzysięgła, no, że będzie justice szerzyć w Gotham. No ale że tutaj wrogowie cały czas uciekali z Arkham. <laughs> To się wszyscy śmieją, ale to mniejsza o to. No ona postanowiła, że tutaj wykorzysta tutaj broń od przestępców i tutaj od swojego przyjaciela z Ligi Sprawiedliwych, nie? Z Justice League tutaj wykorzysta. Właśnie wykorzystała strój Flasha, żeby właśnie stworzyć swoją własną jakby moc prędkości.
You really expect me to
No i tak jak tutaj troszeczkę nawiążę do komiksu, bo ona mówi, że tutaj nie łapała przestępstwa, ale eliminowała ich, czyli zabijała, czyli tak jak Red Death po uzyskaniu właśnie mocy Flasha. Nam też zabił wszystkich przestępców. Aż ta ziemia do tej pory zabijał, aż ziemia, na której był, no nie uległa samozniszczeniu, ale chyba na jej ziemi to ta ziemia nie uległa samozniszczeniu, aczkolwiek nadal nie wiemy, co ona tutaj robi. No a gdy Flash tutaj się o tym dowiedział, to próbował ją zabić. Aż tyle i tylko tyle, nie? Tutaj nie ma tutaj wielkiego plotu. No cóż. No i tak tutaj do tej linii czasu się tutaj dostała, nie? W ten sposób, co jest dosyć interesujące. Jakby, no, nieźle. No i ona chce tutaj wrócić, bo mówi, że no nie wiadomo, co ten Flash zrobi z jej światem podczas właśnie, gdy ona jest tutaj. No, dosyć ciekawe, nie? Interesujące. To jaki zbroję, jaką musi mieć Flash w jej czasach, no mi tylko no jedno się tutaj przywodzi na myśl, jest to Savitar. I no i dlatego z jego tutaj kostiumu mogła stworzyć własną Speed Force i swój kostium, nie? Bo pamiętamy, Savitar miał jaką tutaj zbroję, nie? Ze Speed Force. No i prosił tutaj Iris, że tutaj mówi, że ona jest jego Lightning Rod w każdym uniwersum, no i że ona pójdzie z nią i no razem powstrzymają Flasha od tego, co on robi, nie? Co jest dosyć ciekawy plan. Ciekawe, co się stało z Iris w świecie właśnie tym, z którym jest Ryan, ta być może ona, ta Iris umarła, nie, i stworzył się Savitar, no bo ja tutaj mam taką teorię, że to jest Savitar, ten Flash z innej rzeczywistości. No zły Flash, no już mieliśmy takiego, nie? W trzecim sezonie, czy tam, w którym był Savitar. Następnie mamy tutaj dosyć mocną przemowę Flasha do Marka, Gdzie no tutaj mówi, że Frost też była jego najlepsza przyjaciółka, ale tutaj nic nie można było zrobić. Oczywiście tutaj widzimy, no Mark się troszkę wzruszył, no ale nie wiemy, czy on tutaj do niego dotrze, czy nie, że no jednak no Frost odeszła. No i dowiadujemy się, że Iris z jej świata no to nie mogła pomóc, no bo ona ją tutaj niechcący zabiła, nie? Że to był akcydent, to był lightning bolt, czyli tak my w poprzednim sezonie Flash zrobił, nie? W sumie. No i wtedy Iris dochodzi do wniosku, że ty nie chcesz ratować miasta, tylko zabić Flasha, gdzie tutaj no wtedy dochodzi do walki, Ryan rzuca się na Iris. No i widzimy, jak tutaj wraca ten zbroja Red Deatha i tutaj ona przywdziewa ten strój, co troszkę Ironmana przypomina, taka transformacja. Ale tutaj widzę, że teraz no, na to wychodzi, że Speed Force jest tylko w tym kostiumie, ona nie ma mocy prędkości, to po prostu ten kostium raczej daje moc prędkości. Co oznacza, że wystarczy ten kostium zniszczyć albo jakoś uszkodzić i Red Deth jest pokonana. No i tutaj no, przychodzi z Iris do Flasha, tutaj zdejmuje maskę, no Flash widzimy, że ją kojarzy, mówi Ryan Walder. Mówi, że, no i Ryan wtedy mówi, że no chce wrócić do domu. Czyli to jest dosyć interesujące, bo dosyć podobnie jak Tone, nie? Chciał w pierwszym sezonie. I Obart Reverse Flash. No i cóż, no tak słabo, tak sucho to wyszło. A pomyślcie sobie, co by było, gdyby zamiast Ryan był tam Oliver. Łezka by się na pewno zakręciło nie dla jednego, dla Flasha na pewno. Że chcę wrócić tylko do domu, zabić swojego Flasha. Kurczę. Całkiem inaczej by to wyglądało. Dlaczego, Ryan, dlaczego ty nie możesz być Oliverem? Kurczę, ale to by było całkiem co innego. Taka więź, nie? Kurczę, jak mieli Oliver i Barry. I tak to wszystko, jakby powiedzieć, no zniszczyć, nie? Wow, to by było mega. A tak dostaliśmy, no, a w sumie, no Ryan, no widziałem, przechodziłaś ulicą tam raz tam, no walczyliśmy, nie? W evencie Armageddon. Nic poza tym z Flashem ona tutaj ich nie łączy. A z Oliverem, kurczę, no całe tam 7 sezonów byli razem, bodajże, jakby podliczyć wszystko. Powiedzmy, że 6 tak dla bezpieczeństwa. No i oczywiście tutaj Flash, no widząc, że Iris tutaj jest i on nie ma wyjścia, no to się zgadza na to wszystko. A teraz moje tutaj pytanie takie, no to przecież mu zdjęli teraz rękawice, czemu tutaj tak nie ruszył i teraz wszystkich tak po prostu nie załatwił, nie?
No, może ten, dlatego też, że no Red Deth, ona też ma moc prędkości, by szybko tutaj mogła Iris ten coś tam jej zrobić, ale no przecież by nic dla Iris nie zrobiła, bo ją potrzebuje. No ale cóż, no Barry tego nie wie, że ona potrzebuje jej, żeby tam do swojego świata pójść, tam Flasha zmanipulować. No i Flash zaczyna tutaj w tym momencie biec na tej treadmill. No i teraz możemy zauważyć tutaj, pamiętacie Crisis on Infinite Earths i tego Flasha z 90. lat? Jak on miał tutaj błyskawicę, miał taką, no może do połowy ciała i bardziej taką czarniejszą, nie? A tutaj widzimy bardzo pomarańczowa, czyli jaśniejsza i Flash ma na całym tutaj ciele ją, za całym Flashem to się leci. No niby nic, ale tutaj możemy zobaczyć, jak Flash stał się szybki. Tutaj przy tej scenie. Jesteśmy tutaj świadkami też takiej sceny. No, Cecil ratuje Jennę przed tutaj szkłem. I co ciekawe, tutaj dostaje tutaj jakoś tutaj bólu czegoś, nie? Tutaj odczuwa. I tutaj przy okazji widzimy, że na podwórku jest czerwono. Czy ta scena z tam zwiastunu pierwsza, że tam coś czerwonego jest, to nie była wcale cela, tylko cela Bloodworka, czyli właśnie to było okno rzeczywiście. I tutaj mamy Speed for Storm, tutaj będzie czerwona Speed for Storm. Ciekawe, czy przy okazji tej Speed for Storm tutaj ktoś dostanie moce, nie? To jest interesujące. A to przy okazji tym Flash tutaj Flasha tutaj no namierzył, bo on używa teraz swojej mocy. Więc tutaj go już namierzyli, aczkolwiek nie wiem, czy już nie jest za późno. No i w tym momencie tutaj Iris mówi do Marka, czyli Chillblade, żeby tutaj zatrzymał to. I kurczę, on tutaj zatrzymuje, o dziwo. I przy okazji to też niszczy tą treadmill. To oczywiście Rael nie będzie zadowolona. I tutaj jakby jest uderzana przez błyskawicę, która daje jej moc. Tak? Można tak to nazwać. No i widzimy. Widzicie? Mówiłem, to jest ta treadmill. Od pierwszego zwiastunu mówiłem, że to będzie właśnie to. Że to będzie machina czasu. Aha. I kto miał rację już od początku. No i tutaj, drodzy, tutaj chciałem też tutaj przerwać to, bo między tej czasie robiłem ankietę, kto tutaj uratuje Flash od tego. No i no, nie dziwię się, ja bym też Arrowa wybrał, to on wygrał. Na drugim miejscu jest Kid Flash, Dr. Fate. No takie moje marzenia, no niestety oczywiście się to nie powiodło. No i Iris West, która jest na trzecim miejscu, no i tu można podpiąć, że to ona, nie, wygrała. I tutaj tu ona była tym prawdziwym, kto uratował Flasha. Ale, moi drodzy, bardzo wam dziękuję, bo 43 osoby tutaj wziął udział. No jesteście naprawdę wielcy. Dzięki za taką frekwencję. Mam nadzieję, że tutaj jeszcze więcej będziecie mieli tutaj w tym kanale. I zwłaszcza kiedy Flash się skończy, to, że dalej pozostaniecie tutaj, będziecie jakieś tam Supermany ze mną, bo będę Supermana i Lois wtedy już tylko omawiał. Ten serial superbohaterski CW zostanie. No cóż. Wielkie dzięki, że jesteście. Tak poza tym. I wracamy do Flasha. No i w ostatniej, tej kolejnej właściwie scenie Mark walczy o Flasha, bo on tutaj dosyć mocno prędkość utracił. No i tutaj nie może biec. A on tutaj, kurczę, walczy za wszystkich, co jest no super. Widać, powrócił do Teamu Flash. No i o wilku mowa, w tym momencie się pojawia Team Flash, by pomóc no Flashowi, uratować go. Tutaj się Kamila pyta, czy są gotowi na Prison Break, a tutaj w tym momencie się uaktywnia Red Deth, no cóż. No ale niestety muszą tutaj uciekać wszyscy. Red Deth się budzi i zostawiają Marka i tu wychodzi na to, że Mark umiera. Widzimy tutaj, że <laughs> dosyć mocno fajną stop klatkę. I tutaj udało mi się uwiecznić, że naprawdę tutaj mega wygląda Flash. No i naprawdę tutaj fajnie aktor zagrał, że tutaj to, że musi zostawić dawnego przyjaciela, który no niby zdradził, ale koniec końców był z nim do końca. Zobaczymy, może no jednak on nie umrze, mam nadzieję. No i tutaj wracają oczywiście, no Kion o wszystkim się dowiaduje i chce tam wracać od razu, żeby ratować Marka. Gold mówi jej, że tam jest raczej martwy. No co widzimy, jak ona reaguje. Ale tutaj no jest teraz wyjaśnione, dlaczego w następnym odcinku Barry będzie się martwił o Kion. Wszystko to zostało wyjaśnione. Zobaczymy w następnym odcinku, jak to będzie. Oczywiście tutaj mówił, że nikogo nie mogą, nikogo więcej tutaj stracić. Tak jak Marka, o czym tutaj Aris mówi, że tutaj go nienawidzi ze swojej ziemi. Tego Flasha, co oczywiście tutaj Gold mówi, że no super, to pewnie nienawidzi ciebie tak samo jak tamtego z jej ziemi. No cóż, no i to jest akurat w punkt. Tutaj w następnej scenie widzimy Allegra i Chestera rozmawiający właśnie o śmierci Marka. No i a w ostatniej scenie widzimy tutaj naszą Ryan Red Deth, która no jest zrozpaczona tym, że Tutaj no wszystko zostało zniszczone. No i tutaj mówi, że Flash za to zapłaci. I tutaj krzyczy dosyć mocno, z takiej histerii nawet, że można powiedzieć, więc no Flash tutaj ma przeklepane w następnym odcinku, który będzie częścią drugą, nie? Maski Red Deatha. Tu się dowiedzieliśmy jej właściwie origin story, a w następnym to będzie raczej walka między Red Death i Flashem. No i gdy to mówię, oczywiście ciąg dalszy nastąpi, nie? Czyli w każdym odcinku, w którym Flash ma podwójny odcinek, to tak jest, że ciąg dalszy nastąpi. No musimy tydzień na to czekać, moi drodzy. Ja to powiem tyle. Naprawdę fajny odcinek, mi się podobał. Fajnie, że poznaliśmy historię Red Deatha. Szkoda, że to troszeczkę zmieniona, ale na potrzeby tego, że to jest Batwoman, no to akurat jest. No myślę, lepiej chyba nie mogło być. No i kim ten jest zły Barry? Moim zdaniem jest to Savitar. A wy co o tym sądzicie? Czy to po prostu jakiś Barry, który został jakiś tam... No, moim zdaniem to Savitar, nie? Troszeczkę w innej formie, ale zawsze coś podobnego. I tutaj ona powiedziała, że też, że Flash, nawet Flash ma swoje demony, a kim był demon Flasha, jeśli nie Savitar? Co wy o tym sądzicie? Piszcie. Ja się w tym momencie z wami żegnam. Do następnego odcinka. Piszcie swoje teorie w komentarzach, co może się wydarzyć, a ja na pewno omówię już w niedługim terminie promo kolejnego odcinka. Oj, pogadamy sobie o tym, co tu, jakie moje są oczekiwania do następnego, jakie moje teorie są. Trzymajcie się i do usłyszenia.